Nie wszystko zostało powiedziane. Jeszcze nie czas, byś odszedł, bo oto nadchodzi prawdziwa opowieść. W poprzednim spotkaniu powiedziała wystarczająco dużo, by wzbudzić wątpliwość, ale za mało, byśmy mogli odejść spokojnie.
Wróciłeś. Skoro tak, zaczynajmy.
Odcinek drugi. Prawdziwe początki.
Przeczytałem twoje pełne oświadczenie, to, które przekazałaś E F, ale czy możesz teraz udzielić mi krótkiej odpowiedzi? Czy U F O to rzeczywiście latające obiekty pilotowane przez istoty pozaziemskie? Czy należą do waszego gatunku? Niektóre obserwowane U F O, jak je nazywacie, należą do nas, ale w większości nie. Większość tych tajemniczych obiektów na niebie to nie technologiczne maszyny,
To, co widzisz, to nie zawsze to, co istnieje.
lecz głównie błędne interpretacje zjawisk naturalnych, których wasi naukowcy jeszcze nie rozumieją. Na przykład spontaniczne rozbłyski plazmy w górnych warstwach atmosfery. Niemniej jednak niektóre U F O są rzeczywistymi pojazdami. Należą albo do waszego gatunku, zwłaszcza do wojska, albo do innych ras pozaziemskich, albo, choć rzadko, do nas. Ale tylko mniejszość zaobserwowanych pojazdów naprawdę jest nasza, bo poruszamy się ostrożnie i mamy sposoby na ukrywanie naszych statków w atmosferze. Jeśli przeczytasz raport o obserwacji jasno-szarego, metalicznego obiektu w kształcie cygara o długości dwadzieścia do dwieście sześćdziesiąt waszych metrów i jeśli ten obiekt wydawał bardzo głęboki, dudniący dźwięk oraz miał pięć jasno-czerwonych świateł, to jest prawdopodobne, że ktoś z was zobaczył nasz statek.
Tylko przez chwilę i tylko raz.
To oznacza, że był częściowo uszkodzony, albo że ktoś z nas nie zachował wystarczającej ostrożności. Mamy też niewielką flotę pojazdów dyskoidalnych.
Ale tego typu U F O zazwyczaj należą do innych gatunków. Trójkątne obiekty zazwyczaj należą do waszego wojska, choć zbudowane są z użyciem obcej technologii.
Ale nie wy je stworzyliście.
Jeśli naprawdę chcesz spróbować zobaczyć jeden z naszych statków, patrz w niebo nad Arktyką, Antarktydą lub nad Azją Wewnętrzną, szczególnie nad tamtejszymi górami. Czy macie jakiś specjalny symbol albo znak, po którym można was rozpoznać? Tak. Mamy dwa główne symbole, które reprezentują nasz gatunek. Pierwszy, starszy, to niebieski wąż z czterema białymi skrzydłami na czarnym tle. Kolory mają dla nas znaczenie religijne. Ten symbol był używany przez niektóre części naszej społeczności, ale dziś jest bardzo rzadki. Zresztą wy, ludzie, kopiowaliście go wielokrotnie w waszych dawnych pismach. Drugi symbol to istota, którą nazwalibyście smokiem. Przedstawiona jest w formie okręgu z siedmioma białymi gwiazdami w środku. Ten symbol jest dziś znacznie powszechniejszy. Jeśli zobaczysz któryś z tych znaków na cylindrycznym pojeździe albo w jakimś podziemnym kompleksie, to masz pewność, że należy on do nas. I powiem ci wprost, lepiej oddal się z takiego miejsca jak najszybciej.
Nie każdy, kto widzi, wraca.
A te siedem gwiazd w drugim symbolu, czy oznaczają Plejady? Plejady? Nie. W rzeczywistości te siedem gwiazd to planety i księżyce. To symbol naszych dawnych kolonii w Układzie Słonecznym.
Byliśmy tu, zanim wy zaistnieliście.
Gwiazdy są przedstawione na niebieskim tle. Okrąg ze smokiem symbolizuje Ziemię. Siedem białych gwiazd oznacza Księżyc, Mars, Wenus oraz cztery księżyce Jowisza i Saturna, które niegdyś skolonizowaliśmy. Ponieważ nie pozwoliłaś mi zrobić zdjęcia, co byłoby bardzo pomocne, by udowodnić twoje istnienie i prawdziwość tej historii, czy możesz dokładnie opisać swój wygląd? Wiem, że zrobienie zdjęcia byłoby pomocne dla potwierdzenia autentyczności tego wywiadu.
Ale wy, ludzie, jesteście bardzo sceptyczni. To w gruncie rzeczy nam sprzyja. Nam i innym obcym rasom, które działają potajemnie na tej planecie. Nawet gdybyś miał takie zdjęcie, wielu ludzi twierdziłoby, że to fałszerstwo, że jestem tylko człowiekiem w przebraniu, a to byłoby dla mnie bardzo obraźliwe. Musisz zrozumieć, nie mogę pozwolić ci na zrobienie zdjęcia, ani mnie, ani mojemu wyposażeniu. Powodów jest kilka. Nie chcę o nich teraz mówić, ale jednym z nich jest zachowanie naszej tajemnicy, a drugim przyczyny religijne. Masz jednak moje pozwolenie, aby wykonać rysunki mojego wyglądu i sprzętu, który ci pokażę później. Mogę też spróbować opisać siebie, ale szczerze mówiąc wątpię, by inni ludzie potrafili wyobrazić sobie mój wygląd na podstawie samych słów. Wasze umysły są zaprogramowane, by zaprzeczać istnieniu gadzich form życia, czy w ogóle inteligentnych ras innych niż wy sami. No dobrze, spróbuję. Wyobraź sobie ciało przeciętnej kobiety. To już daje ci pewne pojęcie o moim wyglądzie. Mam głowę, dwie ręce, dwie dłonie, dwie nogi i dwie stopy. Proporcje ciała są bardzo zbliżone do waszych. Jako samica mam też dwie piersi. Mimo że pochodzimy od gadów, nasz gatunek zaczął karmić młode mlekiem. Ewolucja wymusiła to około trzydzieści milionów lat temu. To najlepszy sposób, by młode przeżyły. U was natura zrobiła to znacznie wcześniej. Jeszcze w czasach dinozaurów. Później także u nas. Ale to nie znaczy, że jesteśmy ssakami. Nasze piersi są mniejsze niż u ludzkich kobiet. Ich rozmiar jest u wszystkich samic mniej więcej taki sam. Zewnętrzne narządy rozrodcze są widoczne, ale mniejsze niż u waszego gatunku. Mają jednak tę samą funkcję. To kolejny dar ewolucji dla naszej rasy.
Nie wszystko, co ludzkie, należy do ludzi.
Moje oczy są trochę większe niż ludzkie, dlatego lepiej widzimy w ciemności. Zdominowane są przez duże, czarne źrenice, otoczone jasną, zielonkawą tęczówką. U samców tęczówka jest ciemniejsza, zielono-zielona.
Źrenice mają kształt pionowy, jak u gadów. Mogą się zwężać do cienkiej linii lub rozszerzać do owalnego kształtu. Wszystko zależy od światła. Nasza siatkówka jest bardzo czuła na światło, więc źrenice muszą się dostosowywać błyskawicznie. Mamy uszy zewnętrzne, okrągłe, ale mniejsze niż u was. Mniej zarysowane. Mimo to słyszymy lepiej niż ludzie. Nasze uszy są bardziej wrażliwe na dźwięki. Obejmują szersze spektrum częstotliwości. Mamy też specjalny mięsień, jakby wieczko nad uchem, które może je całkowicie zamknąć, na przykład pod wodą. Nasz nos jest bardziej spiczasty i ma V-kształtne wgłębienie między nozdrzami. Dawniej nasi przodkowie potrafili widzieć temperaturę. My tę zdolność częściowo utraciliśmy, ale nadal lepiej czujemy ciepło niż wy. Usta mają podobny kształt jak u was. U samic są nieco pełniejsze niż u samców. Kolor warg jasno-brązowy. Zęby są bardzo białe, mocne i nieco dłuższe, ostrzejsze niż wasze miękkie, ssacze zęby. Nie mamy tylu kolorów włosów co wy. Naturalny kolor to zielonkawy brąz. W różnych etapach życia można je farbować, to część tradycji. Nasze włosy są grubsze i rosną bardzo wolno. Rosną tylko na głowie, reszta ciała jest bez włosa. Nasze ciało, ręce i nogi są zbliżone do waszych, ale kolor skóry jest taki sam jak na twarzy, bladozielony z beżem. Na górnych ramionach i udach mamy struktury przypominające łuski. Nasze palce są nieco dłuższe i smuklejsze niż wasze.
Wow, u kogo robisz pazurki?
Skóra na dłoniach nie ma linii papilarnych, jest gładka i lekko łuskowata, z brązowymi plamkami u obu płci.
Dotyk, który pamięta przeszłość.
Jeśli dotkniesz mojej skóry, poczujesz, że jest gładsza niż wasza. Na grzbietach y, środkowych palców mamy małe, ostre wypustki, coś jak rogi. Paznokcie są szersze i dłuższe niż wasze. Moje, jako że jestem samicą, są bardziej zaokrąglone. U samców pazury bywają szpiczaste i osiągają nawet pięć sześć centymetrów.
Jest jeszcze coś, co nas mocno różni. Jeśli dotkniesz moich pleców, wyczujesz pod ubraniem twardą linię. To nie kręgosłup. To zewnętrzna struktura, płytki z tkanki i skóry, które biegną od głowy aż po biodra. To bardzo unerwiona i ukrwiona część ciała. Płytki mają dwa trzy centymetry długości i są bardzo czułe na dotyk. To przez nie nie lubimy opierać się o krzesła z oparciem. Ich głównym zadaniem jest regulacja temperatury ciała. Kiedy siedzimy w świetle słonecznym, naturalnym lub sztucznym, płytki napełniają się krwią, naczynia się rozszerzają i nasze gadzie krążenie się ogrzewa. To daje ogromną przyjemność.
Światło to życie, nawet dla cieni.
Co jeszcze nas różni? Nie mamy pępka,
Nie jesteśmy z waszego łona.
bo nasz sposób narodzin był inny niż wasz ssaczy. Pozostałe różnice są niewielkie i niewidoczne, gdzie, gdy jesteśmy ubrani. Mam nadzieję, że mój opis był wystarczająco szczegółowy. Radziłabym ci zrobić kilka rysunków.
Tak, a resztę wyobraź sobie sam.
Opisuje się słowami, ale każde z nich tylko zbliża, nie dotyka. Bo tam, gdzie kończy się język, zaczyna się tajemnica ciała, które nie miało prawa istnieć. Zielony odcień skóry, płytki wzdłuż kręgosłupa, palce jak gałązki, źrenice, które widzą ciemność lepiej niż wy. I wtedy myślisz, że mnie znasz, ale może to tylko skóra. Czy widzisz mnie? Czy tylko to, co chcę, byś zobaczył? Wszystko, co najważniejsze, wciąż przed nami.